Hello friends, dziś będę grał na Kokscrafcie The Bridge. Trzeba po prostu zdobyć punkt, czyli musimy iść do naszego przeciwnika albo przeciwników i zdobyć punkt. Do tej dziury spaść i wtedy zdobywamy punkt. Będę bridge'ował się z Butterflyem, dlatego że jest fajny. Nie bardzo mi przychodzi ten klik, dlatego że moja myszka nie potrafi double klikować. Gdzie? Aha, dobra, myślałem, że skaknął już gościu. Tak. Więc no. Mam około 10-11 TPS-ów. Miałem też konto, licenzja, ale zbanowali mi go, dlatego że anti-cheat wykrył u mnie cheaty, których nie mam. Zajebiście. Po prostu kocham ten serwer. Z tym anti-cheatem jest zajebiście po prostu. W sumie jest trochę lepszy od craftplay.pl. Dlatego, że nie ma aż tak dużo haków. No
Nie, no w ostatnim momencie spadłem, Boże.
kiedy ten... Nie można stawiać bloki na początku. Kiedy chcesz się budować, a nie możesz ich stawiać, to jest bardzo To bardzo... Kuźde. No, ja... Nie! Nie, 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 nie! Spadaj. Okej. Boże, te jop... Nie, a ja to zrobię czy nie? Bo mam takie pojęcie, że nie da mi się to zrobić. A ten jeszcze do mnie przybudował. Gościu, siema. Okej, teraz pójdzie gdzie? Tam pewnie. No tak. I coś ty zrobisz? Nic. Tam też leci gość. Lecisz, gościu, lecisz. Łapię cię. No i spadł. Jeszcze jeden. A ten się budował chyba. A nie, już umarł. Dobra, lecimy do tej dziury. Nie ma takich aż dobrych przeciwników. Albo po prostu zostawiam bloki i wchodzą. No, albo no wygrają. Możecie napisać pomysły, które można zrealizować dla filmików. Także ja robię skiny, jeżeli ktoś nie wie. Mało kto robi w Polsce skiny. Więc jeżeli chcecie, mogę pokazać ich. No i na kanale macie speed skiny, speed painty tych skinów. No, spadł gościu.
What the fuck is this?
Ty masz drag click czy co? What the fuck? Co to za był minigun? Gościu. Minigun blokami. Zajebisty. No cóż. Wlecę do tej dziury i wygrałem. Okej, następna runda. To jest kolejna runda. Ej, stop. Gdzie ty idziesz, gościu? No już idzie gra, więc... Trochę się spóźniłem, ale okej. Wlecę do tego. Idę dalej. Butterflyem. Nie, no prawie doszedłem do ciebie. Tak w ogóle, jak mam skin? W sumie jest fajny. Taki lisek astronauta. Nie, czemu tak powoli idziesz, Boże? No i co ty machasz tym mieczem? Nic nie zrobisz tym. Jeszcze skin masz taki fajny, bardzo. A, co? A, ja myślałem, że spadnie teraz mój teammate. A nie, jednak żyje. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Myślałem, że ten teammate nic nie umie, a on coś zrobił. Jestem dumny z niego. Ten jeden nie umie grać, albo umie. No, stoi na miejscu po prostu teraz. Okej, wlatuję. Okej, został jeszcze jeden punkt i wygram tą rundkę. Bardzo szybkie te rundki idą, może jeszcze dwie będzie. Albo... No, tak, dwie albo jedna. Jak wyjdzie, tak wyjdzie. Ej, co? A myślałem, że spadnę. Okej, żyję. Żyję, żyję, żyję. A tamten gdzie poszedł? Do nas? A nie. No i co? Wygraliśmy tą rundkę. Git. Idę kolejna rundka. To jest nasza trzecia rundka. Gramy na piekielnej mapce albo netherowej. No coś oni tam próbują robić. Ja się buduję. No nie, no fuck. To było głupie bardzo. Mogłem się po prostu normalnie się tak budować? Ej no. Jakiś dziwny hit dajesz, gościu. A tamten nie dostałem. Fuck. O, strzała. Strzała mordę. Spadnij. Ty trafiłem, lol! Jakim cudem to trafiłem, kiedy szedłem tam?
Nope.
Jaki nick masz? Aha. Zajebisty nick, gościu. O, ja mam mało serduszek. I nic nie zrobię, bo nie umiem się budować, tak. Do tyłu nie umiem się budować teraz. Fuck! Bye!
Nie pójdziesz do mnie. Nie dam ci to taką szansę. O, udało się. W końcu. Myślałem, że to długo potrwa, a jednak. Biegniemy, biegniemy. No fuck, spadłem. Fajnie biegnię. Fajnie szedłem, ale spadłem. Co ten gość za hity daje, no? Jakiś dziwny bardzo. Albo ja nie mogę trafić go. Siema. Bye. Okej. Okay. On jeden został. Czy gdzie jest kolejny?
A few moments later.
To jest nasza ostatnia rundka, znowu na tej mapce. Czekamy graczy. No, jest, w końcu zaczynamy. Okej, będę znowu się budował tym butterflyem, który nie bardzo mi przychodzi. O, jak się buduje gość. Player. Nie rzuci go.
Spadaj, spadaj, spadaj. A te już coś robią. Jak? Dobra, tak. Boże! Spadnij. Proszę. O, trafiłem. Jest git. Aha, tamten zdech. Okej. A, to nieźle. Prawie nie spadł. A tamten drugi gdzie jest? Aha. Okej. Tu. Jak on trafił? Halo! No Boże, no! Okej, dobra. Oni mają jeden punkt. O, trafiłem. A tamten tu jest już. Fuck, oni idą teraz na dole. A mój teammate nic nie robi. No tak, fajny teammate po prostu. Kurde no. No rób coś, teammate. Nie. No prawie. Drugi idzie. Kolejny. Co? Jak? Uff. Dobrze, teraz wyleci do nas. Okej, wlatam. Jest git. Jeszcze jeden punkt. Jeszcze jeden punkt został tylko.
No, i trafiliśmy. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że on się spodobał. No i co? Pa!